Yy, pusty. Tak. Kwiatyczka do pomidorów. Krawiec tak kraje, jak mu materiał staje. Tak. Arni wziął się dzisiaj za, za lekkie roboty. Kurde, ale pompa idzie, Arnold. Dwa dni temu robiliśmy na krótkim rękawku. Dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Jasna dupa. Dalej chodź, robić swoje.
Biegnę!
Pójdziesz, pójdziesz.
Nie możesz tu być.
To mów wypier. Wypier papier.
Możesz tu być!
Nie możesz tu być. Jak bardzo kulturalnie żeś to powiedział. Popalili, pobajerzyli. Naprzód. Nie no, tolerancja tych klocków to mnie osłabia, nie? Jeszcze raz i normalnie masz wkły.
Przykręć go, przykręć!
Pusty, pusty, pusty i pusty. Będzie pan silikonek. No nie gadaj. Gra, gra i buczy. Ty chyba w marynarce służyłeś, że takie węzły robisz tu. Arni, ostatnie pole i kurwa finito.
Dobrze stoisz?
Bardzo dobrze stoję. Jest tu kto? Dobry.
Dobry, dobry.
Kurde, jak wiedząc, że to ostatni, to wiesz, jaki on lekki się wydaje. Finał!